Kompania honorowa dowodzi porucznik Dawid Klonowski.
Czołem spadochroniarzom! Po uroczystej mszy świętej w intencji ojczyzny zgromadziliśmy się tu, w sercu Bielska-Białej, aby wspólnie uczcić historyczną rocznicę Święta Wojska Polskiego. Ten dzień ma głębokie znaczenie dla historii Polski. Upamiętnia siłę i niezłomne poświęcenie naszych sił zbrojnych w obronie suwerenności naszego kraju. Święto Wojska Polskiego zostało ustanowione 30 lipca 1992 roku jako wyraz hołdu dla tradycji oręża Wojska Polskiego oraz zwycięstwa nad wojskami sowieckimi w decydującej Bitwie Warszawskiej, nazywanej często Cudem nad Wisłą. Ta zwycięska bitwa nie tylko udaremniła inwazję sowiecką, ale także ugruntowała determinację Polski do zdecydowanego przeciwstawienia się zagrożeniom zewnętrznym.
Trudno sobie wyobrazić lepsze miejsce do świętowania tego święta niż właśnie Plac Wojska Polskiego. My, bielszczanie, jesteśmy dumni z tego, że 18. Batalion stacjonuje w naszym mieście od lat. Od lat jesteśmy związani z Czerwonymi Beretami i dzisiaj jest ten dzień, żeby podziękować na wasze ręce wszystkim żołnierzom Wojska Polskiego za wasze poświęcenie i waszą służbę. Wiemy, że historia zatacza koło i grozi nam zagrożenie ze wschodu bardzo realne.
Cóż by było, gdyby nie wy żołnierze? Dzisiaj chcemy docenić, my bielszczanie, waszą służbę, podziękować za to, że możemy na was liczyć. My gwarantujemy, że na mieszkańców naszego miasta możecie liczyć, a my liczymy na was. Nie tak dawno żegnaliśmy naszych żołnierzy, którzy wyjeżdżali na kolejną misję do Kosowa. Życzmy im, aby wszyscy wrócili zdrowi, a rodziny nie miały powodów do niepokoju.
Chwale ojczyzny, panie majorze. Chwale ojczyzny, panie majorze!
Do mianowania!
Chwale ojczyzny, panie majorze! Ku chwale ojczyzny, panie majorze!
Chwale ojczyzny, panie majorze.
Przed Państwem żołnierze specjalizujący się w technikach walki wręcz, wywodzących się z systemów takich jak Krav Maga, Systema, Combat 56, a także klasycznych stylów walki bliskiego kontaktu.